Cześć, ja nazywam się Karol Lewandowski, a wy oglądacie Busem przez Świat, kanał o tanim podróżowaniu i o podróżach samochodowych. Jeżeli takie tematy Was interesują, to koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Droga sześćdziesiąt sześć to najsłynniejsza droga Ameryki. Wiedzie przez osiem amerykańskich stanów od Chicago do Kalifornii i jest marzeniem prawie każdego podróżnika. Ta droga jest symbolem amerykańskiej wolności i żywym muzeum Ameryki ostatniego stulecia. Dzięki starym motelom, restauracjom, stacjom benzynowym i małym miasteczkom można się tu poczuć jak w Ameryce lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Można tu poczuć ducha prawdziwej amerykańskiej prowincji i poznać historię ludzi, których nie zapomnicie do końca życia. Ale czy ta trasa dalej istnieje i czy da się ją przejechać? A jeżeli tak, to jak się do tego zabrać? O tym właśnie będzie ten odcinek. Dowiecie się z niego wszystkiego, co musicie wiedzieć, zanim zaczniecie planować własną podróż śladami Route sześćdziesiąt sześć. Zapraszam do oglądania. Jak przebiega Droga sześćdziesiąt sześć? Droga sześćdziesiąt sześć powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku z myślą o tym, żeby połączyć wschodnie i zachodnie Stany. Trasa liczy łącznie trzy tysiące dziewięćset czterdzieści pięć kilometrów, prowadzi od Chicago do Los Angeles i przebiega przez osiem stanów: Illinois, Missouri, Kansas, Oklahoma, Teksas, Nowy Meksyk, Arizonę i Kalifornię. Co zostało z drogi sześćdziesiąt sześć i jaki jest jej stan? Kiedy zaczynaliśmy przygotowania do własnej podróży po drodze sześćdziesiąt sześć, masa ludzi pisała do nas, że tej drogi już nie ma i że nie warto nią jechać. To nieprawda.
W bardzo wielu miejscach z drogi sześćdziesiąt sześć zostało tyle co tutaj. Stary kawałek jezdni, który jest już zarośnięty, popękany i urywa się w polu. I nikt już nim nie jeździ, bo równolegle jest puszczona bardzo szybka, bardzo dobra autostrada.
Ponad osiemdziesiąt procent tej trasy jest wciąż przejezdna. Faktycznie niektóre odcinki zostały zastąpione nowszymi, szerszymi drogami, ale wciąż stoją przy nich stare miasteczka i atrakcje drogi sześćdziesiąt sześć. Pozostałe, zamknięte fragmenty trzeba objechać sąsiednimi drogami, ale zrobicie to bez problemu. Po prostu nagle natraficie na znak, że droga jest zamknięta i Google Maps poprowadzi was dookoła. Większość drogi sześćdziesiąt sześć ma odnowiony asfalt. Są krótkie szutrowe odcinki, ale można je przejechać bez problemu autem bez napędu na cztery koła. Ewentualnie możecie je objechać sąsiednią autostradą. Drogą sześćdziesiąt sześć bez problemu można też podróżować motocyklem czy nawet rowerem. Podczas naszej podróży spotykaliśmy dziesiątki motocyklistów. Kiedy jechać na drogę sześćdziesiąt sześć?
Drogę sześćdziesiąt sześć można zwiedzać właściwie przez cały rok, ale trzeba mieć świadomość, że w miesiącach zimowych wiele atrakcji będzie zamkniętych.
Coś dzisiaj mamy pecha, jeżeli chodzi o zamknięte miejsca, bo najpierw rano była zamknięta restauracja, a teraz przyjechaliśmy na to słynne Królicze Rancho i jest karteczka, że właściciel dzisiaj wyjątkowo wyjechał do San Luis jakieś prywatne sprawy załatwiać i że będzie dopiero jutro.
Najlepiej więc wyruszyć na nią pomiędzy kwietniem a październikiem. Trzeba też pamiętać, że w środku lata w Arizonie, Kalifornii czy Nowym Meksyku bywa piekielnie gorąco, nawet po czterdzieści pięć pięćdziesiąt stopni. Jeśli więc nie lubicie takiego ciepła, to lepiej pojechać na wiosnę lub na jesień. Czym przejechać drogę sześćdziesiąt sześć? Drogę sześćdziesiąt sześć można przejechać autobusem, ale idealnym środkiem transportu będzie samochód. Tylko w ten sposób traficie do wszystkich małych miasteczek i będziecie mogli zatrzymać się w każdym starym dinerze. Auto można albo wynająć, albo kupić na początku trasy i sprzedać na końcu. Drogę sześćdziesiąt sześć oczywiście można też przejechać rowerem czy motocyklem. Ile czasu potrzeba na przejechanie drogi sześćdziesiąt sześć? Według Google Maps trasę z Chicago do L A da się przejechać w około czterdzieści pięć godzin, ale nie wierzcie w to. Najszybciej da się ją pokonać w około tydzień, ale wtedy będziecie się zatrzymywać tylko na spanie i tankowanie. Jeśli chcecie czegoś doświadczyć i odwiedzić atrakcje na drodze sześćdziesiąt sześć, to na całą trasę najlepiej przeznaczyć minimum dwa tygodnie. My przejechaliśmy ją w prawie trzy miesiące. Często odbijaliśmy od głównej trasy, ponieważ wiele ciekawych atrakcji nie znajduje się przy samej drodze sześćdziesiąt sześć, ale w promieniu kilku godzin jazdy od niej. Jeżeli macie mniej niż dwa tygodnie, to zdecydowanie lepiej przejechać tylko część tej trasy. Która część drogi sześćdziesiąt sześć jest najciekawsza? Jeśli interesują Was stare restauracje z szafami grającymi, stare stacje ze starymi autami, czy miasteczka z bogatą historią, to najwięcej znajdziecie ich na trasie z Chicago do Oklahoma City we wschodnich Stanach. Jeżeli zaś bardziej interesują Was parki narodowe, egzotyczne widoki, pustynie, kaniony, otwarte przestrzenie i opuszczone westernowe miasteczka, to lepiej wybrać się na zachodnią część drogi sześćdziesiąt sześć i przejechać trasę od Oklahoma City do Los Angeles. Lub na odwrót. Kierunek jest dowolny, ale ciekawiej jedzie się od Chicago do L A, czyli na zachód. Droga sześćdziesiąt sześć była bramą na zachód i w tym kierunku podróżowało po niej najwięcej osób. Poza tym Los Angeles i otoczone palmami molo na Santa Monica, gdzie droga sześćdziesiąt sześć wpada do oceanu, jest idealnym zakończeniem podróży.
Naszym ulubionym fragmentem Drogi sześćdziesiąt sześć jest trasa wiodąca przez Góry Czarne od strony Kalifornii w kierunku Oatman, starego westernowego miasteczka opanowanego przez osły.
Ta pani, jak sama się nazwała, jest oślą mamą i <laughs> Ola ucieka, bo jest zadyma między osłami.
Co się dzieje? Jakaś zadyma. Bo tutaj zostałam otoczona.
Ja to opowiadam, a osły otoczyły Ola, ale trudno, poradzi sobie.
Droga sześćdziesiąt sześć wije się tu serpentynami przez góry, chyba nigdzie indziej nie wygląda tak malowniczo jak tutaj. Czy Droga sześćdziesiąt sześć jest bezpieczna?
Dzikie krowy idą w naszą stronę. Ojeju, tej dużej to się trochę boję.
Wiele osób pyta nas o to, czy podróż przez Drogę sześćdziesiąt sześć jest bezpieczna. Jak najbardziej. Droga sześćdziesiąt sześć wiedzie głównie przez prowincje, gdzie wszyscy wszystkich znają, a ludzie są bardzo sympatyczni. Wiele osób nawet nie zamyka tu samochodów czy domów. Uważać trzeba jedynie w większych miejscowościach, gdzie zdarzają się kradzieże. Trzeba zamykać auto, nie wolno zostawiać niczego cennego na widoku, a najlepiej parkować tylko w ruchliwych miejscach. W nocy lepiej nie chodzić samemu po żadnym dużym mieście w U S A, szczególnie po Los Angeles, Saint Louis czy Albuquerque. Spora część drogi sześćdziesiąt sześć przebiega przez prerie i pustynię. Możecie spotkać tam grzechotniki, skorpiony czy jadowite pająki, na przykład czarne wdowy. Chodząc w nocy po kempingu trzeba mieć latarkę i głośno tupać, a w wysoką trawę wchodzić tylko w pełnych butach.
Zostaliśmy zaatakowani przez jakąś plagę owadów, chyba przez to, że tak blisko jeziora jesteśmy. Masakra, nie da się nic zjeść, bo włażą we wszystko. Więc chyba się schowamy w samochodzie albo w namiotach i tam spróbujemy zjeść.
Nie można na noc zostawiać na dworze śmieci, jedzenia czy nawet lodówek, bo może to zwabić skunksy, szopy czy lwy górskie. Co zrobić w razie awarii? Przy drodze sześćdziesiąt sześć jest cała masa mechaników, więc auto naprawicie tam bez problemu. Ale trzeba się liczyć z tym, że nie zawsze zostaniecie przyjęci tego samego dnia, a im większa prowincja, tym koszty napraw bywają większe.
Dobra, jesteśmy u mechanika i za jakieś piętnaście minut ma mieć czas, żeby zajrzeć do naszego auta. Bo po pierwsze pojawił się ten problem z akumulatorem, chyba alternator nie ładuje, a po drugie coś bardzo głośno zaczęło chodzić, chyba e, wentylator od chłodnicy, ale zaraz wjadą na podnośnik i zobaczą.
Przykładowo wymiana rozrusznika czy naprawa cieknącej chłodnicy to koszt od dwustu do pięciuset dolarów. Warto przed wyjazdem założyć kartę triple A, czyli A A A, która gwarantuje Wam assistance. W razie awarii macie darmowe holowanie do dwustu mil, a jeśli naprawa się przedłuży, to dostaniecie też zwrot za hotel. Wiele kempingów czy moteli daje też dziesięć do dwudziestu procent zniżki dla posiadaczy karty triple A.
Gdzie nocować przy Drodze sześćdziesiąt sześć? Przy Drodze sześćdziesiąt sześć jest cała masa hoteli i moteli. Ich ceny zaczynają się od czterdziestu dolarów za jedną noc dla dwóch osób. Standard jest bardzo różny, ale generalnie niższy niż w Europie. Na przykład jajecznica na śniadanie to już rarytas. W prawie każdym pokoju jest łazienka, telewizor, klimatyzacja, mikrofala i darmowy internet. Wiele miejsc ma też darmowe baseny. Najpewniejszą i dosyć tanią opcją są motele dwóch sieciówek Super osiem i Motel sześć. Najlepiej rezerwować je przez portal booking kropka com lub Hotel Tonight, gdzie często na ostatnią chwilę trafiają się duże promocje. Jeżeli planujecie podróż większą grupą, to dobrą alternatywą będzie Airbnb, czyli wynajem prywatnych mieszkań, domów lub apartamentów. Standard jest dużo lepszy niż w motelach, a przy dużej grupie może być nawet taniej. Na trasie jest też bardzo dużo kempingów. Najtańsze są kempingi stanowe, czyli te w state parkach, które kosztują od dziesięciu do czterdziestu dolarów za miejsce, na którym postawicie jedno auto i kilka namiotów. Czasem trzeba odjechać pół godziny od drogi sześćdziesiąt sześć, ale warto. W cenie macie łazienki, dostęp do wody, a czasem nawet prysznic. Często zdarza się, że prysznice są dodatkowo płatne za pomocą ćwierć dolarówek. Kosztują wtedy około jednego dolara za cztery minuty prysznica.
I nawet klima jest.
Drugą opcją są kempingi prywatne, które są droższe, kosztują od pięćdziesięciu dolarów za jedną noc. Ale mają dużo lepszy standard. Zawsze są tu ciepłe prysznice, prąd, internet i pralki. Jedną z najlepszych sieciówek, którą znajdziecie przy drodze sześćdziesiąt sześć, są kempingi Koa. W wielu miejscach można nocować na dziko, w namiocie albo w aucie. Najwięcej takich miejsc jest na zachodzie, gdzie jest więcej pustyń i dzikich terenów. Za darmo i legalnie można nocować w prawie każdym lesie państwowym, czyli National Forest, czy na rządowych terenach B L M. Najlepiej nocować tylko w miejscach, które sprawdziły już inne osoby i potwierdzają, że jest to legalne i bezpieczne. Znajdziecie je w dwóch aplikacjach: Wikicamps U S A i iOverlander. Na naszym blogu znajdziecie też mapę z polecanymi przez nas noclegami. Link w opisie odcinka.
Mało co się kojarzy z Ameryką, tak jak McDonald's. I jesteśmy w miejscu, w którym jest pierwsza restauracja McDonalda, która wygląda troszeczkę inaczej niż te dzisiejsze. I niestety jest już zamknięta, ale można sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Gdzie jeść na drodze sześćdziesiąt sześć? Klimat legendarnej drogi sześćdziesiąt sześć zamknięty jest w małych przydrożnych restauracjach, czyli dinerach, gdzie opary tłuszczu osadzają się na włosach i do kolejnej kąpieli pamiętasz, że jadłeś frytki.
Koszt obiadu w takim miejscu to od dziesięciu do dwudziestu dolarów. W menu najczęściej znajdziecie tłuste hamburgery czy steki, ale coraz więcej jest też miejsc z daniami dla wegan czy bezglutenowców. Dobrą opcją są też azjatyckie restauracje, w których jedzenie jest dużo tańsze, od ośmiu do piętnastu dolarów za duży obiad, a jakość jest bardzo dobra. Warto na początku podróży kupić też własną kuchenkę i śniadania oraz kolację gotować sobie samemu. Kuchenkę kupicie za pięćdziesiąt dolarów w markecie Walmart. Do tego po dwa dolary kupicie butle, które starczają na jeden do dwóch dni. Zapas jedzenia najlepiej robić co kilka dni w dużych marketach. W marketach kupicie też prostą lodówkę na lód, który za około dwa dolary kupicie na każdej stacji. Jakie atrakcje odwiedzić? W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych rosnąca liczba podróżnych na drodze sześćdziesiąt sześć sprawiła, że wzdłuż trasy powstała masa punktów usługowych. W małym miasteczku mogło działać nawet dziesięć stacji benzynowych. Właściciele chcieli się jakoś wyróżnić, żeby przyciągnąć klientów. Przy restauracjach, sklepach i stacjach zaczęły powstawać przedziwne atrakcje. Najskuteczniej działały, kiedy były widoczne już z daleka, więc popularnym sposobem na zwrócenie uwagi stały się olbrzymie rzeźby, na przykład wielkiego drwala czy wielkiej babeczki. Dziwne pomniki stały się atrakcją samą w sobie, dlatego dzisiaj przy drodze sześćdziesiąt sześć, poza pięknymi parkami narodowymi, znajdziecie też całą masę dziwacznych atrakcji, takich jak olbrzymi niebieski wieloryb czy Cadillaki wkopane w ziemię. Ciekawą atrakcją są też miasteczka widma i różne opuszczone budynki. Najciekawsze atrakcje drogi sześćdziesiąt sześć opisaliśmy w naszej książce Busem przez świat – Droga sześćdziesiąt sześć, którą kupicie tylko w naszym sklepie internetowym. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli temat Drogi sześćdziesiąt sześć Was zainteresował, to chciałem Wam polecić dwie książki. Po pierwsze naszą książkę Busem przez świat Droga sześćdziesiąt sześć, w której opisujemy naszą trzymiesięczną podróż śladami tej drogi. Opisujemy w niej ponad setkę niesamowitych miejsc, które odwiedziliśmy. Opisujemy dziesiątki historii nietypowych ludzi, których spotkaliśmy na tej naszej trasie. I jeżeli planujecie sami taką podróż, no to ta książka będzie świetnym przewodnikiem, żeby jak najlepiej tą drogę przejechać i niczego nie pominąć. Książka nie jest dostępna w normalnych księgarniach, można ją kupić tylko w naszym sklepie internetowym, ale jeżeli zamówicie ją dzisiaj do północy, czyli w dniu publikacji tego filmu, to wszystkie dzisiaj zamówione książki będą z naszymi podpisami. Druga książka, którą chciałem Wam polecić, to książka, której fizycznie jeszcze nie mam, ale jest już dostępna w sprzedaży. Jest to nasza najnowsza książka, książka poradnikowa, Jak zorganizować własną podróż do U S A. Jest to książka, w której dzielimy się naszym doświadczeniem z ostatnich dziesięciu lat. W Stanach spędziliśmy ponad czterysta dni i w tej książce opisujemy krok po kroku, jak zorganizować taki wyjazd, jak szukać tanich lotów, jak na przykład wynająć auto czy kampera za dolara na dzień.
Jak podróżować potem po Stanach i co odwiedzać, żeby było bezpieczniej, żeby zobaczyć jak najwięcej, jak szukać na przykład darmowych, legalnych kempingów, jakie parki narodowe odwiedzić, w jaki sposób zwiedzać te parki. A dodatkowo w tej książce znajdziecie siedem gotowych planów podróży na waszą pierwszą podróż po Stanach. Są to plany, które przygotowaliśmy na podstawie naszych podróży, są na dwa albo na cztery tygodnie i macie tam dzień po dniu wszystko zaplanowane, jak odwiedzić Stany w tak krótkim czasie, żeby wykorzystać ten wyjazd jak najlepiej. Obydwie książki polecam i obydwie możecie znaleźć tylko w naszym sklepie internetowym. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, czego jeszcze chcielibyście się dowiedzieć o organizacji własnych podróży do Stanów. A ja przypominam, że jeszcze tylko dzisiaj do północy trwa przedsprzedaż naszej książki o Stanach, książki poradnikowej. I jeżeli kupicie ją dzisiaj, to dostajecie w gratisie e-booka tej książki, który przyda się podczas własnej podróży, żeby nie trzeba było zabierać książki drukowanej.